Rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiąty trzeci to początek nowej ery transportu szynowego we Wrocławiu. To właśnie wtedy pierwsze tramwaje elektryczne pojawiły się na terenach miasta. Zbudowano dwie zajezdnie tramwajowe oraz elektrownię. Przez kilkadziesiąt lat miasto Wrocław sukcesywnie rozwijało i unowocześniało ten rodzaj komunikacji miejskiej. W okresie powojennym ponad pięćdziesiąt tramwajów jeździło już na Biskupin, Dworzec nad Odrze czy Karłowice. Mogliśmy dostać się na Dworzec Główny oraz na Plac Strzegomski. Przez kolejne dekady przybywały nowe jednostki, powstawały nowe siatki połączeń, tak aby pod koniec ubiegłego wieku we wrocławskich zajezdniach parkowało blisko czterysta pięćdziesiąt wagonów tramwajowych. Jednak coraz to większe wymogi w dziedzinie infrastruktury i komunikacji miasta, większe potrzeby jego mieszkańców, szybki rozwój Wrocławia na tle innych miast wojewódzkich oraz doskonałe wykorzystanie środków unijnych w sektorze transportu rozpoczęło nowoczesną erę wrocławskiej komunikacji. Rok dwa tysiące dziewiąty to okres rozpoczęcia realizacji projektu Zintegrowany System Transportu Szynowego w aglomeracji we Wrocławiu, etap pierwszy. Projekt ten uznano za jeden z priorytetowych przedsięwzięć miasta Wrocławia. Obejmuje on ponad czterdzieści cztery podzadania składowe, z których najważniejsze to budowa nowych odcinków tras tramwajowych, modernizacja istniejącej architektury infrastruktury torowej, wdrożenie systemu sterowania ruchem I T S, zakup nowoczesnego taboru tramwajowego Tramwaj Plus oraz budowa zintegrowanych węzłów przesiadkowych. Prace przygotowawcze rozpoczęły się w dwa tysiące szóstym roku. Realizacja większości wyznaczonych zadań objęła okres od dwa tysiące dziewiątego do dwa tysiące dwunastego roku. Wartość całego projektu to siedemset czterdzieści osiem milionów złotych, z czego ponad trzysta sześćdziesiąt dwa miliony zostały dofinansowane ze środków Unii Europejskiej. Celem tak wielkiego projektu było stworzenie nowej jakości systemu transportu publicznego Wrocławia, systemu powiązań transportowych miasta i aglomeracji oraz zwiększenie korzystania z transportu zbiorowego w celu stworzenia naturalnej alternatywy dla transportu indywidualnego. W ramach projektu zaplanowano uruchomienie trzech nowych połączeń tramwajowych linii trzydzieści jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści trzy plus oraz linii średnicowej numer jedenaście. Modernizację istniejącej infrastruktury, wdrożenie nowego podsystemu Tramwaj Plus, zapewnienie systemu sterowania ruchem z priorytetem dla tramwajów oraz budowa węzłów przesiadkowych i innych elementów służących integracji systemów transportu.
Realizacja projektu zapewniła bezpośrednie połączenie transportem szynowym osiedli Gaj, Kozanów, rejonu Ronda Reagana i Maślic, dwóch stadionów, dworca głównego P K P i P K S z centrum miasta, jak i z zewnętrznymi węzłami przesiadkowymi dla ruchu aglomeracyjnego. Począwszy od roku dwa tysiące szóstego, po trzech latach poświęconych na rzetelne i dokładne przygotowanie projektu, przeprowadzenie dziesiątek badań, analiz technicznych, przestrzennych, organizacyjnych czy finansowych, rozpoczął się proces jego realizacji. Pierwszy etap projektu objął swym zasięgiem budowę i modernizację trasy tramwajowej łączącej osiedle Gaj z osiedlem Kozanów oraz Stadionem Miejskim w celu wykreowania pierwszych linii systemu Tramwaju Plus, oznaczonych odpowiednio numerem trzydzieści jeden oraz trzydzieści dwa. Prace te rozpoczęły nowy etap wrocławskiej komunikacji. Kolejnym zadaniem było przygotowanie trasy łączącej osiedle Pilczyce ze Stadionem Olimpijskim i tak zwaną Wielką Wyspą we Wrocławiu. Za obsługę tych obszarów Wrocławia odpowiadać miała linia z numerem trzydzieści trzy. W celu rozszerzenia zasięgu całego systemu zmodernizowano także okolice cmentarza Grabiszyńskiego na osiedlu Oporów oraz pętli tramwajowej na placu Kromera. Dzięki wykonanym pracom linia numer jedenaście wykreowała bezpośrednie połączenie wschodniej i południowo-zachodniej części Wrocławia, oznaczonej jako trasa średnicowa. Kolejnym istotnym zadaniem było przygotowanie i wdrożenie systemu obszarowego zarządzania i sterowania ruchem we Wrocławiu dla zapewnienia priorytetu dla Tramwaju Plus oraz linii średnicowej w momencie najazdu na skrzyżowania oraz skrócenie średnich czasów przejazdu.
I T S, czyli Inteligentny System Sterowania, używamy akronimu I T S od angielskiego Intelligent Transportation Systems. Jest to określenie systemów, które wykorzystują szeroką gamę urządzeń do detekcji ruchu, do wykrywania ruchu, do tego, co się dzieje na skrzyżowaniach, szeroką gamę urządzeń do łączności i szybkie komputery do przetwarzania danych, łączność światłowodową. Dzięki temu cały system dokładnie wie, co się dzieje w danej chwili w mieście na skrzyżowaniach.
W celu integracji z innymi środkami transportu na tak szerokim obszarze miasta objętym funkcjonowaniem całego projektu zmodernizowano węzeł przesiadkowy na placu Jana Pawła drugiego oraz wybudowano dwa całkowicie nowe węzły przesiadkowe na ulicy Lotniczej oraz przy dworcu P K P i P K S. Jednak najważniejszym i głównym elementem zintegrowanego systemu transportu szynowego we Wrocławiu był zakup trzydziestu jeden sztuk najnowocześniejszego środka transportu o nazwie Tramwaj Plus. Nowy, niskopodłogowy tabor przystosowany do poruszania się w dwóch kierunkach skorelowany został z całkowicie nowym wizerunkiem oraz systemem elektronicznej informacji pasażerskiej.
Efekty projektu to ponad pięć kilometrów nowych torowisk tramwajowych, ponad trzydzieści siedem kilometrów torowisk zmodernizowanych, nowoczesne węzły przesiadkowe w rejonie stadionu oraz w rejonie dworca P K S i P K P. W ramach projektu wybudowaliśmy również nowoczesne przystanki tramwajowe wyposażone w specjalnie projektowane meble. Jest ich we Wrocławiu ponad dwadzieścia sześć sztuk oraz przebudowaliśmy przystanki istniejące. Również wdrożyliśmy system sterowania ruchem z priorytetem dla Tramwaju Plus. Dzięki temu Wrocław ma dziś nowoczesną komunikację.